Na początku był chaos. Białołęckie istoty posiadające potomstwo błąkały się w poszukiwaniu bezpiecznego schronienia dla swoich pociech. Z pomocą przyszedł Lechajstos, przez wielu nazywany po prostu dziadkiem. Lechajstos, używając swoich mocy, stworzył piękną przestrzeń. Niestety, zionęła pustką. By tchnąć w nią życie, poprosił o pomoc swoją córkę, Agnestię. Korzystając ze swoich wrodzonych zdolności do organizacji, Agnestia powoli zapełniała przestrzeń budowli. Jednak cały czas brakowało jej kompana, który dodałby kolorów do jej tworu. Poprosiła o pomoc Aleksandrytę. Po jej pojawieniu dawniej pusta przestrzeń stopniowo zapełniała się małymi istotami, które zwykle pozostawały w jej murach kilka lat. Spędzały tu szczęśliwe dzieciństwo i przygotowywały się do życia poza murami tej sielanki. Wieść o cudownym budynku krążyła po okolicy, a ten wypełniał się po brzegi, dając dorosłym spokój i nadzieję, a dzieciom radość i ogrom wiedzy. Tak powstała Akademia Przedszkolaka. Przetrwała do dziś.